Chwała Bogu. Apostoł Piotr bardzo jasno mówi, że co trzeba robić. Wszyscy jednomyślni, współczujący, braterscy, miłosierni, pokorni. Nie oddawajcie złem za zło, ani obelgów za obelgę, lecz przeciwnie, błogosławcie, gdyż na to powołani zostaliście, abyście odziedziczyli błogosławieństwo. Powołani. Kiedyś Jean Calvin powiedział, że kto powołany, ten wybrany, ten zbawiony, już nic nie zmienisz. Jesteś w Królestwie Bożym. Będziesz żył. Kiedyś diabeł tak samo powiedział, że na pewno nie umrzesz. Będziesz żył. Co by nie robił, jak nie robił, jesteś powołany, Bóg ciebie miłuje. Na pewno nie umrzesz. Apostoł Piotr mówi, kto chce być zadowolony z życia i oglądać dni dobre, ten niech powstrzyma język swój od złego. Powstrzyma się od wszelkiego zła, powstrzyma się i czyni dobro. Bo Pan ma zwrócone oczy na sprawiedliwych. Na sprawiedliwych zawsze patrzy. I takie proste. Lecz oblicze pańskie przeciwko tym, którzy czynią zło. Na tych nawet nie patrzy. Bóg na nich nie patrzy. Na tych ludzi, którzy czynią zło, On na nich nie patrzy. Nawet jak oni myślą, że jest wierzącymi, że jak jest, oni myślą, że jest zbawionymi, ale Bóg na nich nie patrzy. Nie wysłuchuje ich prośby. Efezjan, czwarty rozdział, od dziesiątego wersetu. Ten, który zstąpił, to ten sam, co i wstąpił wysoko ponad wszystkie niebiosa, aby napełnić wszystko. I On ustanowił jednych apostolami, drugich prorokami, innych ewangelistami, a innych pasterzami i nauczycielami, aby przygotować świętych do dzieła posługiwania, do budowania ciała Chrystusowego.
Aż dojdziemy wszyscy do jedności wiary i poznania Syna Bożego, do męskiej doskonałości i dorośniemy do wymiarów pełni Chrystusowej. Abyśmy już nie byli dziećmi miotanymi i unoszonymi lada wiatrem nauki przez oszustwo ludzkie i przez podstęp prowadzący na bezdroża błędu, lecz abyśmy, będąc szczerymi w miłości, wzrastali pod każdym względem w Niego, który jest głową w Chrystusa, z którego całe ciało spojone i związane przez wszystkie wzajemne się zasilające stawy według zgodnego z przeznaczeniem działania każdego poszczególnego członka rośnie i buduje siebie samo w miłości. Wszędzie jest ta miłość i wszędzie jest ta głowa. Głowa Jezus Chrystus. On zstąpił i przygotowuje wszystko, napełnia wszystko, ustanowił jednych takich, drugich innych, ale wszystko dlatego, żeby przygotować świętych. Nie przygotować grzesznych, nie przygotować grzeszników, przygotować świętych. Tych, na których będę patrzył Bóg. Tych, kogo wysłuchuje Bóg. Tych, kto, kogo słucha Ojciec. Tylko dlatego, że Jezus Chrystus jest głową dla tych świętych. Jak ci święci, to Jezus Chrystus wszystko zrobił i postawił tych takimi, tych innymi, żeby przygotowali się, oświęcali się, wzrastali do dzieła posługiwania. Powinni być czyny. Nie ma dzieła posługiwania, to święci nie wzrastają. Nie ma posługiwania, nie ma budowania. Ale ciało Chrystusowe zawsze buduje się. Ile by lat nie minęło, ile by nie było, jaki rok na ulicy czy na zewnątrz, ale i tak ciało Chrystusowe buduje się, buduje się nawzajem.
Aż dojdziemy wszyscy do jedności wiary i poznania Syna Bożego, do męskiej doskonałości i dorośniemy do wymiarów pełni Chrystusowej. Tego pragnie Jezus Chrystus. On wszystko zrobił dlatego, żebyśmy to osiągnęli. Żebyśmy wzrastali w tej miłości, w tej jedności. On wszystko zrobił. On wszystko zrobił, żebyśmy byli świętymi i byli doskonałymi. Nie grzesznikami, którzy sobie myślą, tak jak diabeł uczy, jak ta nauka głosi, że wystarczy wierzyć. To bardzo wystarczające. Ja wierzę, że Jezus Chrystus jest mój Zbawiciel. I koniec. I na tym wiara się skończyła. Musimy wzrastać. Dorośniemy do wymiarów pełni Chrystusowej. Bóg wszystko daje dla nas. Ojciec dba o nas. Ojciec zrobił wszystko, żebyśmy wzrastali. Trzymajmy się Ojca i wzrastajmy tak jak Jezus Chrystus. Wzrastał. Bolało. Mocno bolało. Ciało cierpiało. Jak boli palec, czy co innego, przypomnijmy sobie, że to o wielu więcej powinno nam bolać to, co jest duchowe. Ta świętość, ona powinna być w nas. Ta doskonałość, ona powinna wzrastać. Ta jedność, ta miłość, to powinno wszystko w nas wzrastać. Jak to stało na jednym miejscu i to nie wzrasta, to ta nauka prowadzi do gehenny. A jak to wzrasta i jak to boli, że to jeszcze muszę w sobie naprawić, to jeszcze muszę poprawić, to koniecznie muszę coś z tym zrobić. Muszę pokutować za to. To nie dorobiłem, to nie zrobiłem, to nie czyniłem. Te dobro powinno napełniać. Duch Święty powinien nie ugaszać, on powinien wzrastać przez nas, pracować. Powinniśmy poddać się. Nie grzechu, żeby, nie grzech, żeby w nas wzrastał, a świętość, czystość, miłość, radość. Niech Pan Bóg nas w tym prowadzi. Wzmacniajmy się wspólnie razem. Amen.